Moja mama, jak się dowiedziała, że pan będzie, to prosiła, żeby powiedzieć jedno słowo, że niezwykłe jest to, że pan, przepraszam, że to powiem, ale mężczyźnie można, wbrew swojej metryce pan jest forever young. Pan zna języki, prawda?
Y, uczyli mnie.
Forever young. Jak pan to robi? Bo pan ma, czy to jest genotyp, ale pan wygląda tak, że gdybym ja był gejem.
Forever. No.
U Jezu.
Nie, właśnie.
Nie, ale
Nie, nie dotykajmy tego tematu, bo, bo ja akurat w tym wypadku jestem, yy, nie, nie mam specjalnego powodzenia.
ja też nie mam. A, powodzenia, myślałem, że poczucia humoru.
No wiem. Powodzenia.
No niech pan nie mówi, że pana nie rwali geje.
Może jak miałem piętnaście lat ostatni raz.
Jezus.
Nie, ja się bardzo przyjaźnię.
Gdzie są polscy geje?
Bardzo się przyjaźnię z gejami, ale nie miałem, no, nawet nie miałem szansy odmówić, wie pan.
Naprawdę nie, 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 nie podrywają pana?